Cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was z recenzją książki Roberta Krakowiaka Dzieci Regresji, Terapia Dzieciństwa, a także dorzucę kilka słów od siebie, jeżeli chodzi o mm, wychowywanie dzieci. Po pierwsze to ja wiem i zdaję sobie z tego sprawę, że jestem bardzo młodą mamą i niektórzy mogą powiedzieć, że pstro wiem, że nic nie wiem, że nic nie wiem o życiu, że nic nie wiem o dzieciach, mm, ale wydaje mi się, że coś tam wiem, a także, że się uczę i rozwijam zarówno siebie, jak i wiedzę pogłębiam moją na temat wychowywania dzieci. Postanowiłam, że przeczytam tę książkę, ponieważ miałam lęki, o których za chwileczkę Wam powiem, a także chciałam nie powtarzać, nie powielać błędów moich rodziców. Moi rodzice mm, są dobrymi rodzicami, jednak popełniali błędy, tak jak każdy z nas je popełnia. Ja nie chcę powielać tych zachowań, dlatego, yy, które wiem, że są złe, dlatego postanowiłam, że zacznę się edukować, jeżeli chodzi o wychowywanie dzieci. Zresztą psychoterapia i psychologia, yy, te nauki nie są mi obce, ponieważ to mnie zawsze interesowało i prawdopodobnie też pójdę w tym kierunku. Dobrze, jeżeli chodzi o samą książkę, to książka jest bardzo, bardzo ciekawa. Nakłana, nakłania nas do dogłębnej analizy naszego dziecka, nie dziecka, tylko naszego życia. Czasami nam się tak wydaje, że nasza rodzina jest normalna, totalnie normalna, a później pakujemy się w związek z alkoholikiem, pakujemy się w związek z osobą, która nas bije, która nas nie szanuje, pakujemy się w ogóle w takie jakieś nieciekawe, toksyczne związki i zastanawiamy się, dlaczego tak jest. Ano właśnie, dlatego właśnie <laughs> warto przeczytać tę książkę i dowiedzieć się, dlaczego tak jest. Ja w, w dzieciństwie w zasadzie nawet nie wiedziałam o tym, wiedziałam tylko, że boję się piwnicy. Wiedziałam, że boję się chodzić do piwnicy. Ogromnie się bałam chodzić do piwnicy. Zarówno w Opolu, jak i tutaj, jak przeprowadziliśmy się już do Wrocławia. Tu mam też na dole suszarnię. Mama miała do mnie wielokrotnie pretensje o to, że nie suszę su- prania, prania w suszarni, mm, tylko suszę tutaj w mieszkaniu, co powoduje pleśń, grzyba i tak dalej, i tak dalej. Miała ogromnie do mnie pretensje. Ja oczywiście nie mówiłam jej, dlatego, dlaczego tak się dzieje, ponieważ nie jestem nauczona mm, rozmawiania o problemach. Oczywiście staram się również to zmienić. Mm. I w trakcie tej książki przychodzą rozwiązania, przychodzą wspomnienia, dlaczego tak się dzieje, dlaczego mamy lęk, dlaczego odczuwamy strach.
Ja ten strach odczuwałam przed piwnicą. Przypomniało mi się ostatnio dlaczego. Pewnego razu my w ogóle bardzo z dzieciakami, ja w ogóle bardzo lubiłam towarzystwo, zresztą tak jak mój syn teraz, i bardzo często biegałam po dworze, a także chodziłam na, po śmietniku, biegałam po piwnicach z dziećmi i mm, pewnego razu ciocia, której nie będę imienia wypowiadała na głos, ponieważ mogłabym komuś sprawić przykrość, mm, ale ciocia, czyli mamy koleżankę oczywiście, walnęła taki tekst, że w piwnicy jest facet na golasa, który leży, czy tam śpi na golasa, nie wiem, coś tam robić ma dzieciom, czy coś, już nie pamiętam. W każdym razie wiedziałam, że tam jest facet goły. I od tego czasu przestałam chodzić do piwnicy. Tak panicznie się bałam chodzenia do piwnicy, że nawet sobie nie zdajecie sprawy. Wydaje mi się, że przez okres dwudziestu lat, których mieszkałam w Opolu z rodzicami, poszłam do piwnicy sama około dwóch czy trzech razy, wyobrażacie to sobie? Z czego na pewno wiele, wiele razy więcej potrzebowałam do tej piwnicy iść, ale tak panicznie się bałam chodzić do tej piwnicy, że nawet sobie nie zdajecie sprawy. I dwadzieścia y, lat zajęło mi, zajęła mi odpowiedź, znalezienie odpowiedzi, odpowiedzi dlaczego. Właśnie mm, dlatego, że bałam się, w zasadzie bałam się kogoś, kogo tam nie było. I tutaj jest mój taki apel mm, do Was, jako do rodziców, czy też do przyszłych rodziców, nie okłamujcie swoich dzieci. Dzieci są bardzo mądre. Dzieci, które są, które się urodzą, są bardzo mądre. Nie mówcie nigdy, że są głupie, nie mówcie, że nic nie rozumieją, rozumieją wszystko. Rozumieją po prostu wszystko. Dzieci są bardzo mądre, one rozumieją wszystko i nie okłamujcie ich. Mam też taki przykład jednej z bardzo bliskich mi osób, która słyszała od rodziców, że owsiki się ma od jedzenia słodyczy i przez dwadzieścia sześć lat, zaraz siedem swojego życia była przekonana, że rzeczywiście tak jest. Także to jest naprawdę mm, bardzo, ale to bardzo przykre, że rodzice okłamują swoje dzieci. Nie ma żadnych baboków, nie ma żadnych potworów, żadna baba, żaden facet cię nie porwie, nie ma żadnych y, robaków w cukierkach, nic z takich rzeczy, nic z tych rzeczy absolutnie nie istnieje. Ostatnio y, jakaś kobieta do mojego syna powiedziała, jak, jak jadł śnieg, y, powiedziała mu, że to są robaki. Ja oczywiście powiedziałam Kubusiowi, że to nie są robaki. Na drugi raz, jeżeli ktoś, później dopiero przemyślałam tą sprawę i na drugi raz, jeżeli ktoś jeszcze raz zwróci uwagę mojemu dziecku i w ten sposób będzie chciał go okłamać, To ja z pewnością zainterweniuję troszeczkę ostrzej, ponieważ po prostu zaczyna mnie to irytować, że ludzie nie wtrącają się do wychowywania nie swoich dzieci, tym bardziej, że robią to w sposób beznadziejny, kłamiąc i oszukując nasze dzieci. Chciałam Wam po prostu powiedzieć, żebyście mieli to na uwadze, jak je wychowujecie. Chciałam Wam również powiedzieć, że mi, dla mnie psychologia jest i psychoterapia bardzo bliska, ponieważ staram się pogłębiać, poszerzać tą wiedzę i podejrzewam, że w przyszłości również wybiorę taki kierunek studiów. Chciałam Wam powiedzieć, że mm, nie zdajemy sobie po prostu sprawy z tego, że możemy kogoś zranić, możemy kogoś skrzywdzić i możemy komuś tak naprawdę zniszczyć życie. Kiedyś przeczytałam taką bardzo ważną informację, że mm, ludzie, którzy <clears throat> wchodzą w jakieś nałogi, czy to alkoholizm, czy to narkotyki, to ludzie, którzy nie są szczęśliwi. I my często, wydaje nam się, że często, że na przykład tego chłopaka mama, czy też rodzina była bogata, często zamożna. Mylimy ludzi zamożnych z ludźmi, którzy dobrze wychowują dzieci. To nie jest prawda. To nie jest tak, jak nam się czasami wydaje. Ludzie zamożni też popełniają błędy, ludzie wykształceni też popełniają błędy, także miejmy to również na uwadze. Ja nie chcę tutaj się absolutnie w żaden sposób wymądrzać, tylko chcę Wam powiedzieć coś, co ja wiem, co Wy również możecie wiedzieć, więc super, że wysłuchacie i co również sobie możecie przypomnieć, a także czego Wy jeszcze możecie nie wiedzieć i się po prostu dowiedzieć tutaj. Dowiedzieć się ode mnie. Wydaje nam się, że mm, przemoc, jaka była na przykład, że wydaje nam się, że przecież mówimy, tutaj u nich nie było żadnej przemocy, normalna, niepatologiczna rodzina, normalna, w sensie zwykła rodzina. Później, po przeanalizowaniu tego, tej rodziny okazuje się przez psychoterapeutę czy przez psychologa, okazuje się, że wcale tak nie było. Dziecko popełniło samobójstwo, nie miał normalnej rodziny, jak wszyscy mówią, nie była normalna rodzina, jak wszyscy mówią. My nie, nie szufladkujemy, w zasadzie nie, nie szufladkujemy, nie przypisujemy do kategorii przemocy, przemocy słownej, która jest również przemocą i należy o tym pamiętać. Taka przemoc to jest również przemoc, także mm, pamiętajmy o tym. Chciałam Wam polecić z, z całego serca tą książkę, byście mogli pomóc swoim dzieciom, byście mogli mm, zmienić w Waszym życiu to, czego Wasi rodzice nie potrafili zmienić, mm, czego ich rodzice nauczyli.
Jeszcze chciałam Wam tylko powiedzieć, że mm, kiedyś będąc w Reserved spotkałam taką mamę z córką. I ta mama wybierała oczywiście ciuchy dla dziecka, a to dziecko mówiło: mamo, chodź już, mamo, chodź już, to jest bez sensu, chodź już. A ona krzyknęła na cały Reserved, na cały ten sklep: to ty jesteś bez sensu. I nam się wydaje, że takie rzucanie haseł w stosunku, w kierunku do swoich dzieci to jest nic tak naprawdę. Ale tu możemy się naprawdę grubo mylić. Także taki tutaj jest mój apel do Was. Dbajcie po prostu o swoje dzieci i starajcie się wychować ich na, je na szczęśliwych y, ludzi. Wydaje mi się, że ta książka Wam y, w tym pomoże, także ja zachęcam Was z całego serca. Nie będę Wam opowiadać y, wszystkiego, co jest tutaj napisane, y, bo nie ma tutaj takiej potrzeby absolutnie. Ale wydaje mi się, że po przeczytaniu tej książki w ogóle możecie być troszeczkę przygnębieni, troszeczkę sfrustrowani, ponieważ dowiecie się, dowiecie się po prostu prawdę o sobie. Dowiecie się, dlaczego nie jesteście wyżej, tylko niżej. Dowiecie się, dlaczego wasza pewność siebie jest dużo, dużo niższa, niżeli osób, które spotykacie na ulicy. Dowiecie się, dlaczego uważacie się za gorszych. To Was właśnie skłoni do analizowania swojego dzieciństwa i to rozwiązanie może samo przyjść do Was, tak jak do mnie przyszło dzisiaj czy wczoraj odnośnie tego lęku hmm, chodzenia do piwnicy. I Wam na pewno to również przyjdzie i będziecie się musieli hmm, stawić temu czoła i zacząć po prostu pracę nad sobą. Jeżeli nie macie problemów, to walczcie po prostu o dobro swoich dzieci, zarówno tych narodzonych, jak i jeszcze nienarodzonych. Dobrze, w zasadzie to z mojej strony to wszystko. Wydaje mi się, że może Was to troszkę przygnębiło, może nie. Postanowiłam, że dzisiaj pokażę Wam inną część siebie. Poznacie mnie z innej strony. Może z tej prawdziwej strony. Życzę Wam miłego dnia i do następnego filmiku. Trzymajcie się cieplutko. Cześć.